Kierowca w Niemczech.pl. Oferty pracy za granicą. Cześć, z tej strony Bartek, kierowca w Niemczech. W tym materiale przekażę Ci moje przemyślenia na temat pracy 2 na 2. 2 tygodnie w dyspozycji niemieckiego pracodawcy i 2 tygodnie wolnego. Przepracowałem w taki sposób około roku i moje ogólne wrażenia są naprawdę pozytywne. Praca była poukładana. W systemie 2 na 2 w 2018 roku taka średnia wypłat to było około 1350 euro netto na pierwszej klasie podatkowej. Jeździłem tam izotermą i mniej więcej wyglądało to tak, że z punktu A jeździliśmy do punktu B, potem do punktu C i wracaliśmy. I robiliśmy to w kółko przez 2 tygodnie. Wyglądało to mniej więcej tak, że jeden załadunek, 2-3 rozładunki, pauza. I cały czas w kółko to samo. Wracając do Polski, miałem na tyle dużo wolnego czasu, że nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Więc stwierdziłem, że znajdę sobie drugą pracę w systemie 2 na 2. No i rozważałem jakieś różne opcje, tak? Zawsze możecie popytać, powiedzmy, pracodawców do jakiejś prostej pracy fizycznej, dać swoją dyspozycyjność, no i jesteście w stanie coś tam znaleźć, się dogadać. Ja taką pracę znalazłem. No i teraz ta jedna praca plus ta druga praca, finansowo miało to już większy sens. Problem był taki, że znowu nie miałem wolnego czasu, no bo cały czas byłem w pracy. Dzisiaj rozegrałbym to tak, że z tych 2 tygodni wolnego raczej wykorzystałbym sobie tylko tydzień. Taka praca 2 na 2 to taka trochę na pół gwizdka. Połowę cię nie ma, a połowę jesteś. Dzisiaj w takiej pracy 2 na 2, no wszystko zależy od tego, jak bardzo musicie być tam zaangażowani fizycznie i jak daleko jest to od granicy, tak, jest dużo czynników, które na to wpływa, tak, im ciężej, im gorzej, tym więcej powinniście dostać za to pieniędzy. Ale dzisiaj myślę, że takie wynagrodzenie w spokojnej pracy to byłoby jakieś 1600 euro netto, gdzie w takiej naprawdę, gdzie jest ogień i nie wiem, i podwójna obsada, i jakaś fizyczna praca, czy jakieś meble do noszenia, to widziałem, że nawet 2200 euro jesteście w stanie zarobić. Oczywiście są tacy, którzy twierdzą, że przy 2 na 2 to można mieć i 2,5. Pozdrawiam Was wszystkich. Przy podejmowaniu pracy 2 na 2 przestudiujcie dobrze umowę i warunki, bo czy to jest zawsze 2 na 2, czyli 2 tygodnie w dyspozycji i 2 tygodnie wolnego, czy jest do tego też jakiś dodatkowy urlop. To wszystko powinno wynikać z umowy, czy umowa jest na cały etat, czy na pół etatu, czy na 3/4 i właśnie jak jest z tymi dniami urlopowymi. Rozmawiając z wieloma kierowcami, Również wśród kolegów transportowców to zawsze od nich słyszę, że jak już osiągną jakiś tam określony cel finansowy, to wtedy przejdą sobie 2 na 2 i będą mieli spokojną robotę. No, jest to jakaś opcja. Taka emerytura dla driverów. Chciałbym zapytać tych, którzy pracują 2 na 2, czy też tak mają, że podczas pobytu w Polsce tego drugiego tygodnia to już cały ten tydzień wymyślicie o tym, że wy musicie wyjeżdżać do Niemiec. Ja miałem tak, że jak już wyjechałem i już tam byłem, to było ok, ale ciągle męczył mnie stres, że ja muszę tam wyjechać, że znowu te 2 tygodnie, że znowu to się będzie dłużyło w tej ciężarówce i mając tą spokojną pracę, wszystko było ok, ale była taka monotonia, że po prostu ta nuda w dłuższym okresie czasu zaczęła mi przeszkadzać. Słuchajcie, zróbmy może taki konkurs w komentarzach. Napiszcie w komentarzu 2 na 2 plus wasza największa wypłata netto, jaką wzięliście w takim systemie. No zobaczymy, co tutaj jakiś rekordowiec nam pokaże. W tym materiale to już wszystko. Trzymajcie się, hej!